Witam serdecznie w kolejnym odcinku Podróży Bliskich Naturze. Tym razem zapraszam na Podlasie, a dokładnie do Doliny rzeki Biebrzy, która jest miejscem wyjątkowym w skali całej Europy. Znajdują się tu bowiem największe torfowiska w Polsce, a także jedne z największych w Europie, z powierzchnią wynoszącą 100 tysięcy hektarów. Każdej wiosny Biebrza rozlewa się szeroko poza swoje koryto, zamieniając tutejsze torfowiska w gigantyczne jezioro, które niczym magnes przyciąga tysiące ptaków wędrownych wodno-błotnych. Między innymi z tego powodu w Dolinie Biebrzy znajduje się największy w Polsce park narodowy, a cały ten obszar należy również do sieci Natura 2000. Ogromne znaczenie biebrzańskich bagien jest tym większe, że w chwili obecnej na świecie pozostała już tylko połowa z istniejących kiedyś dzikich mokradeł.
Gdy zima dobiega końca, a wiosenne słońce zaczyna mocniej przygrzewać, ogromne ilości śniegu zalegającego w zlewni Biebrzy zaczynają powoli topnieć. W ten sposób na przełomie marca i kwietnia docierają do doliny ogromne ilości wody. Wąskie koryto Biebrzy nie jest w stanie zmieścić w sobie takiej masy wody, która w związku z tym rozlewa się szeroko po całym terenie. Wiosenne rozlewiska w najszerszych miejscach mają nawet kilka kilometrów szerokości i trwają przeważnie aż do drugiej połowy maja. Biebrza, która latem przypomina wąską strugę wody wijącą się wśród trzcinowisk, wiosną zamienia się w ogromne jezioro, mające przeważnie 100, a maksymalnie nawet 200 km² powierzchni.
Wyjątkowe walory przyrodnicze tych terenów w głównej mierze zawdzięczamy Biebrzy, której wody ukształtowały tutejszą roślinność oraz krajobrazy doliny na przestrzeni minionych tysiącleci. Rzeka jest całkowicie naturalna i nieuregulowana, więc jako ciek typowo nizinny płynie leniwie wśród torfowisk, tworząc liczne meandry i starorzecze. W granicach Parku Narodowego mierzy 156 km, co stanowi ponad 90% jej całkowitej długości. Latem koryto Biebrzy ukryte jest zazwyczaj wśród niedostępnych trzcinowisk i wierzbowych zarośli porastających rozległe torfowiska, dlatego najlepszym sposobem na poznanie rzeki jest spływ kajakiem lub tratwą. Jednak wiosną, gdy poziom wody w Biebrzy podnosi się nawet o kilka metrów, można ją podziwiać już z daleka. Nie wszystkie mokradła występujące w Dolinie Biebrzy mają charakter otwartej przestrzeni. Pewną ich część stanowią olsy, czyli podmokłe lasy, w których drzewa podtapiane są wodą przez ponad 6 miesięcy w ciągu roku. W olsach dominuje jeden gatunek drzewa, a mianowicie olsza czarna. Tworzy ona wysokie i puste w środku kępy, a na jej szczudłowatych korzeniach znajdują się brodawkowate narośla, dzięki którym drzewo wiąże azot atmosferyczny z powietrza, a następnie wkomponowuje go w swoje tkanki. Badania naukowe wykazały, że liście olszy czarnej zawierają 4 razy więcej azotu niż inne gatunki drzew. Największy kompleks naturalnych olsów w Polsce znajduje się właśnie w Biebrzańskim Parku Narodowym, a dokładnie w okolicach wsi Laskowiec, gdzie zajmuje ponad 1600 hektarów powierzchni.
Dla człowieka bagna wydają się być nieprzystępnym i niebezpiecznym miejscem, ale dla wielu gatunków zwierząt stanowią wręcz idealne schronienie. Dobrym przykładem jest łoś europejski, który do tego stopnia świetnie czuje się na mokradłach, że miejscowi nazywają go władcą biebrzańskich bagien. Dolina Biebrzy była jedynym miejscem w Polsce, gdzie łosie przetrwały II wojnę światową, natomiast obecnie żyje ich tutaj około 600-700 sztuk. To są jedynie szacunki, ponieważ tak naprawdę nikt nie wie, ile dokładnie łosi jest nad Biebrzą, gdyż zwierzęta te przez większą część roku żyją ukryte w głębi niedostępnych torfowisk. Chociaż łosie wydają się być spokojnymi i powolnymi zwierzętami, nie warto się do nich zbytnio zbliżać, zwłaszcza jesienią do samców, które potrafią być wtedy bardzo agresywne.
I tym miłym akcentem kończymy nasz krótki spacer po biebrzańskich bagnach. Wszystkich sympatyków aktywnej turystyki i odpoczynku na łonie natury zapraszam na moją prelekcję poświęconą Dolinie Biebrzy. Motywem przewodnim multimedialnego pokazu jest oczywiście dzika przyroda, ale przedstawiam w nim również zdjęcia i ciekawostki na temat regionalnej architektury, stylu życia i własnej kultury rdzennej ludności. Wspominam o regionalnej kuchni oraz bogatej historii tej części Podlasia, a także o licznych atrakcjach turystycznych całego regionu. Więcej szczegółów znajdziecie na mojej stronie internetowej www.sebastianbielak.pl. Pozdrawiam i zapraszam!